Pierwsza gra Terry kontra Greninja, Terrym gra Drayv, a Greninja gra Gumanku.
Terry Wogler versus Greninja.
I jeszcze zobaczymy, na jakim stage'u grają oczywiście, że na PS2.
Oczywiście.
Coś.
Grałem Nintendo, więc trzeba było wziąć to PS2 kiedyś.
No w zasadzie. Coś powiem może na temat tego, co sądzę o tym
<laughs> Czapie?
matchupie. Myślę, że online ma przewagę Drayv, a gdyby to było offline, to byłoby even.
No teoretycznie tak. No Greninja jest dość szybką postacią, trzeba szybko reagować.
Mniej więcej. Tak.
Jeden błąd online może wszystko zmieść.
Tak, chociaż też jakby teoretycznie ruchy Greninja on whiff na online są safe, bo po prostu oponent może nie dać rady dobiec, żeby cię spunishować, ale to jest też Drayv gra postacią, która ma, no,
To jak? Dobry comeback.
ja to mogę nazwać w sumie takimi trochę
Bo jest to czysta postać fightera.
autokombami, o to mi chodziło.
No tak.
No może po prostu robić te komba i one po prostu zawsze chodzą.
O, i power dunk.
To było dziwne.
I jeszcze jeden. <laughs>
To było jeszcze dziwniejsze.
Okej, to jest przewagę.
Myślę, że Guma mógł tam wcześniej, jak byli przy innym ledge'u, mógł zrobić fair. Miałby chyba wystarczająco dużo frame'ów. No nie wiem.
Nie, mógł się jeszcze z tego uratować.
Zobaczymy. O.
Ale najwidoczniej nie zdążył.
No znowu Power Dunk.
Shuriken. O, na parry. O, ładny, ładny side B.
Uuu, ja jestem pewien, że bardzo dużo, że w zasadzie każdy gracz o tym wie, ale i tak to powiem.
No.
Na side B Greninja da się zareagować, bo na ziemi jest taki cień, który tak idzie w twoim kierunku.
Tak, ale jest jedna mapa, jeśli dobrze pamiętam. Flat Zone.
No tak.
Czy ta z Kirby'ego też ma przewagę nad przeciwnikiem, bo czasem tego nie widać.
Chyba tak. O, chyba tak. Tu próbował zrobić side B. To był bardzo ładny punish ze strony Gumy, ale nie idzie po więcej.
Dobra.
To tak, to był dobry bair.
Terry słynie z swojego słabego recovery, więc jeśli Guma dobrze zagra off stage, to może sobie nadrobić silnego stocka.
No. <laughs> Chciałem coś powiedzieć, ale ja by całkiem mi wyleciało z głowy, co miałem powiedzieć.
<laughs>
Nieważne, kontynuujemy. <laughs> Bardzo ta gra teraz zaczęła być spokojna. Dobra, nieważne.
No, Drayv się ogarnął.
Chciałem powiedzieć, że gracze obaj teraz po prostu grają bardzo safe.
Defensywnie byli mocno. Było Shield Machine.
No bo w sumie muszą, no. Bo on ma Rage'a, a Drayv jak raz go uderzy, to umiera. I jest up air Greninja i dobrze przeczytał air dodge'a, ale nic to chyba nie będzie z tego.
Może być coś specjalnego? Bo Terry ma już comeback.
No, czy Drayv będzie robił gejzer? Będzie robił gejzer.
Jest, był gejzer, ale nie trafił.
<laughs> Bardzo ładny follow-up ze strony Gumy.
A czy będzie Buster Wolf? Nie, nie będzie.
Ten fair był dobry.
Guma mam lekką przewagę. Drayv nadal może ją odrobić.
Tak. No i ma rage'a przede wszystkim.
Rage, dobra rzecz. To już nieważne.
Ale po prostu jedno przeczytanie landingu i tyle. To koniec.
Dobra, są na równi. 10% to nic.
No jakby też jest cięższy Drayv, więc tutaj jab, jab, power dunk, oczywiście ulubione combo wszystkich. Chociaż z tego, co słyszałem, jab, jab, rising tackle jest lepsze.
Taku?
Tak. Takie słyszałem opinie, ale nieważne.
Mój kumpel często gra Terrym, to jest jego ulubiona postać, bo był fanem tej serii, więc jego kombo zazwyczaj się zaczyna na down tilt, down tilt i wtedy Rising Tackle.
Tak.
To się ładnie od razu kombuje w mocniejszą wersję.
Okej. Uuu, ale żyje Guma, bo zrobił dobre DI.
O! Ale żyje.
Ale zrobił znowu to samo.
I znowu to samo.
Moim zdaniem, bo on tam zrobił get up attack, nie? Czy mi się po prostu coś
<laughs> Mnie umkło. <laughs> No bo przyznam się.
wydawało? Bo jeśli zrobił rzeczywiście atak, to mógł być po prostu online temu, że robił jeszcze offstage up B i gra stwierdziła, że on je dalej chce robić i po prostu zrobił atak. Tak ja mam często, co jest jakby kiepskie.
Okej. Dobra, więc pierwsza runda idzie do Drayva. Na razie wszystko jest spoko.
I chyba Gumanku nie będzie brał mainów. A ja wiem już, co weźmie Drayv i wszyscy oglądający też już wiedzą, co weźmie Drayv. Jest to dosyć śmieszny pick. Jest to jeszcze śmieszniejszy pick. <laughs> Let's go.
No ja niestety jestem niekumaty, ja nie wiem, co wziął Drayv.
Podoba mi się.
<laughs> Ale chcę to zobaczyć.
To zaraz ujrzysz. Zaraz zobaczysz, kolego.
Ale domyślam się, co to może być.
<laughs> Myślę, że Guma weźmie chyba Palutenę. Wziął Donkey Konga.
O, DK vs Hero.
Jaki ten matchup jest piękny. O, jednak nie, coś się stało.
O, chyba coś nie tak. Nie ten skin?
Stwierdził, że dobra, jednak nie. A nie, po prostu chyba pewnie musiał wziąć po prostu odpowiedni stage.
A, jednak tak. No, może być.
No i jakby jest to matchup, który prędzej bym się spodziewał ujrzeć tak w
Go, zoom, start, okej. <laughs>
Round one niż w Grand Finals, jeśli mam być szczery. Ale Donkey Kong Gumy <laughs> już zaczyna robić rzeczy.
Widzę, że Drayv rzuca swoje czary na ślepo? <laughs> Czy to jakaś strategia?
<laughs> Trochę. Też to zauważyłem. Fair.
Czy on chce po prostu wyeliminować jedną z jego postaci, żeby mieć łatwiej?
Ja myślę, że Drayv chce po prostu zrobić whack twack. I to wszystko, co on chce zrobić w tym meczu.
Okej, kumam. Czyli RNG for the win.
Dokładnościowo. Tu ładnie spodziewał się, że Drayv będzie się cofał, więc zrobił dash attack.
O, ładny defense.
Back air Donkey Konga jest niezły.
O, down air też.
Oho!
<laughs>
Ładne.
O, defense, dobry.
Grab to nie będzie cargo throw, bo to są jeszcze za niskie procenty i Drayv mógłby się po prostu z tego wymaszować. Ładne parry. Ładny dash attack.
Coś mi mówi, że Guma to ma. <laughs> Ale zobaczmy, czy Drayv to wypradzi.
Ty, no. Rzeczywiście. Oj, ten masz został na tarczę. Up air nie będzie robionego up aira. A jednak będą i to dwa i to zabiło.
O, dobra.
I jeszcze taunt.
I taunt. <laughs>
I taunt.
Savage.
No, jakby to powiedzieć, no chyba miałeś rację. Up throw, up air, up smash.
O!
To crit.
<laughs> Kryta nie potrzebował, ale...
<laughs> Tylko ten crit trochę był useless, bo miał bardzo dużo procent Guma, ale nice.
Dokładnie, to było takie trochę useless, ale... Dla efektu.
Fuck. No i nie, cały ten mecz wygląda tak samo.
Powiedzmy sobie... <laughs> Powiedzmy szczerze, Hero nadal może wygrać jakimś randomowym bullshitem.
No oczywiście, że tak. I back air, i nie wyjdzie. No ale Gumanku bardzo ładny F-smash.
Niestety nie. Prosto w ręce.
I jest 1-1. I przypominamy, że Gumanku musi wygrać jeszcze dwie gry, aby jakby całość wygrać. A Drayv musi wygrać jeszcze łącznie gier 5, żeby wygrać.
Mhm. Dokładnie.
Także tego.
Tak czy siak, Gumanku już nie ma DK'a. A wydaje mi się, że Hero dla Drive'a to nie była jakaś duża strata.
W sumie myślę, że to zrobił tak, żeby był mem jakiś, nie?
Strategicznie bardziej. O.
Przecież ten Donkey Kong Gumanku to chyba nie był mem. On chyba chciał to wziąć, mi się wydaje.
No, ja na Cecha zrobiłem Final Destination Maka, chociaż on chciał na mnie zrobić Richtera. <laughs>
<laughs>
I za bardzo mu to poszło. Ale był close w combat. Prawie zrobiłem Black Shield, ale się uratował.
Największy disaster na razie to była ta pierwsza gra, co grałem.
Tego niestety nie widzieliśmy, a wtedy byśmy się mogli razem pośmiać.
A to było chyba na streamie.
Przepraszam. Nie, nie.
Tylko nie na waszym.
A chyba, że u Nudla. Dobra, u Nudla.
Tak.
Tak. Patrzę się na streama, kogo weźmie Drayv, bo my mamy, powiedzmy, taki troszkę wgląd do tego wcześniejszy.
Drayv streamuje, a my gadamy.
No, taki jest plan przynajmniej.
<laughs>
<laughs>
O! Powoli patrzymy na postacie. A może blondyn? Z wielkim mieczem, który nie mówi I'm really feeling it.
A może blondyn? Ale ma.
Because he's more emo.
Oh, it's so big. Ale jakby Handel Gang Teaser, co ty O, ja zrobiłem klipa.
I mamy.
Fox kontra Zero. Kto wziął Zero Suit? A, Guma wziął Zero Suit Samus. Dobrze, więc ja jako ekspert do sprawy tej postaci będę wam wszystko o niej mówił.
Okej.
Wszyściutko.
Dobrze, to ja się zamknę.
Co tu się będzie działo? Słuchajcie. Guma zacznie Run of Zer. Zrobił jednak Run of Nair. Okej. <laughs> Jasne.
Jest klik.
Zobaczymy, czy Guma będzie grał bardziej jak King Chris, czy bardziej jak jakiś inny Zero Suit Main. Ale z tego, co widzę, no to gra jak właśnie King Chris.
Jak na razie gra strasznie defensywnie.
King Chris. Chris the King. Jakoś tak on się nazywa. O, ten ładny raper, ładny.
King Chris.
Tak, no on.
O, ładny dodge.
O, ten grab i ten up air, to up B było takie bardzo, że tak się wyrażę, coś, co ja bym zrobił.
Nie wyszło.
O, tak samo co side B.
<laughs> No, widzę, że Drayv ma przewagę.
No, Drayv jakby chyba zna ten matchup, bo mnie wystarczająco dużo razy już obił na Smashfestach krakowskich.
O, Drayv dużo grał Foxem, dużo meczów zna. <laughs> Dokładnie.
Ale to side B bardzo ładne ze strony Gumy. Side B generalnie, ciekawostka a propos jej side B. Jej side B na offline jest, no generalnie takie sobie. O!
Okej, to był ładny comeback.
O Jezu, czemu ja tak nie umiem? Nieważne. Jej side B na offline jest generalnie, no takie średnie, bym powiedział, ale na online jest bardzo, bardzo dobre. W sensie nie jest jakiś, w sensie to nie jest nadal jakiś taki ruch, który warto używać często, ale jest o wiele lepsze na online. A tam wcześniej jeszcze Gumanku zrobił F Smash, czyli jej najgorszy ruch. Nie wiem, no taka ciekawostka.
<laughs> Bo ja wiem. Może.
Znaczy najgorszy w sensie, że ma, tak, jej ruch, ma bardzo duży endlag i możesz go używać, żeby kończyć jakieś combo, ale masz od tego lepsze ruchy.
Jej ruch.
To był bardzo ładny up air. Spodziewał się, że Guma tam zrobi down tilt.
Stage'a, bo wie,
Drayv nadal ma dużo procentów do odrobienia w sumie.
No tak, tylko problem Zero Suit, znaczy jeszcze to są takie dobre procenty, ale problem Zero Suit jest taki, że na bardzo wysokich procentach <clears throat> jest jej bardzo ciężko zabić. Bo kończą ci się etapy, nie?
<clears throat>
O, było ładne.
Mhm.
Ładne. O, wszedł po to side B.
O, ładnie.
To coś, co bardzo często robi Mars. Tylko Mars robi to jakby jeszcze głębiej i jeszcze niżej. Ładny frag Drave'a.
No i Drayv dobrze nadrobił.
Grab back throw, jeden z jej lepszych throwów, mimo że ogólnie nie ma jakichś takich bardzo dobrych throwów. Back throw w teorii kombuje się w back air, jeśli oponent zrobi bardzo kiepski DI, a to był chyba back air, tak? To był back air, bardzo ładny back air.
Okej.
O, to było bardzo online. <laughs>
Nie zdążył zareagować, no faktycznie.
O, Guma spokojnie stoi w shieldzie. Drayv zaczął trochę panikować teraz, gdzie chciał się bardzo starać zabić Gumę.
No, musi go zabić.
A Gumanku będzie grał spokojnie, chociaż to był shield poke.
To? Czy to tam coś? Nie.
Tu recovery high. To się czasami dzieje na Foxa po prostu, jest mi bardzo często wyjaśnić czemu. Znowu F-Smash było prawdziwym F-Smashem. W sensie, gdyby ten F-Smash był zabił, to jakby bym się rzeczywiście śmiał.
<laughs>
Bo to jest bardzo rzadki widok, że da radę F-Smash zabić. Tu Guma miał na to reada, tylko mu się nie udało trafić. Jeśli chodzi o to, prawda, side B Foxa.
O. Okej.
Moim zdaniem on tu zrobił up B, albo że spodziewał się, że nieważne, co up B tak zabiło.
Niestety Drayv ginie.
Zastanawiam się, że było przez kiepskie DI, czy nie. Nie, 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 to by i tak zabiło. To po prostu był. No i Guma pokazał nam bardzo ładną Zero to Samus. O wiele lepszą od mojej. Tak mi się zrobiło smutno teraz, o Boże.
Dobra. 2-1 dla Gumanku.
Si, señor.
Czy to będzie ostatnia gra? Czy może Drayv wyciągnie jakiegoś asa z ręki?
I Gumanku weźmie Pokémon Trainera teraz, mi się wydaje.
Mówi, że wszystko na jedną kartę teraz.
No nie na jedną kartę, no bo jest jeszcze Joker, nie? Ale ma dość bezpieczną przewagę i może spróbować zrobić taki play. Taki wiesz, taki bardzo mocny play.
Nie wiem, czy Drayv już grał swoim Mike'iem, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie grał Ike'iem. Jeszcze nie grał Ike'iem i jeszcze nie grał Greninją chyba. Chyba nie brał Greninja, ale już brał Snake'a na pewno.
Wydaje mi się, że Ike i Greninja są zostawieni na ostatnią.
Tak, no bo Drayv jeszcze musi zrobić, prawda, reset, nie? Jakby on ma o wiele gorszą pozycję teraz. Musi nie dość, że zrobić teraz comeback, to jeszcze musi jeden pełen set wygrać. A kończą mu się postacie.
Niech weźmie Isabel.
A
<laughs>
ty, ale to nie było takie głupie, jak się zastanawiam teraz. Nieważne, jest z nami na voice czacie, nie możemy takich rzeczy mówić. Ja, nieważne. Wziął też Bayo, z tego co pamiętam.
Ja nie wiem, co on robi. Baję, że określone.
Już grał też chyba Simonem, o ile dobrze pamiętam. A teraz hoveruje na Ice Climbers. Nie wiem, czy to jest troll, czy rzeczywiście na tym się nastawia, ale jeśli to zrobi, to będzie śmiesznie. I jeszcze chyba nie grał Zeldą, a on gra Zeldą. Albo może gra Zeldą, tylko ja.
Zelda Online jest całkiem spoko.
Nie, nie, przepraszam, on już grał Zeldą. On już grał Zeldą, tak.
Okej.
Dużo osób się zebrało nagle do oglądania. Całe 15. Hi guys, welcome.
Welcome to the stream. Oh, wait, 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 wait.
Welcome to the stream, guys!
<laughs>
We got Smash!
Even though we can't use English, we don't because it sucks. Dobra, nieważne.
<laughs> What did you say?
Dude. Nieważne, zobaczymy. Myślę, że jest Roy, że może wziąć Roya. Może wziąć jeszcze w sumie Chroma.
Roy albo Chroma. O, Violet.
Wait, nie, nie, on tego nie robi. Aha, ale z drugiej strony Gumanku wziął Villagera, więc.
O, okej.
No i grają na Smashville, z tego co widzę. No i zobaczymy, jak to się potoczy. Zauważyłeś, że Byleth ma, nawet jak jest male, to ma dosyć spore cienie pod oczami? Coś, co zauważyłem po prostu, okej?
Ja się nie znam na Fire Emblemach. <laughs> Nie powiem, czy to dobrze, czy źle.
Ja też się nie znam, lol, ja po prostu zauważyłem. Też zauważyłem to, że z jakiegoś powodu Zero Samus też ma makijaż. Tego nie widać na jej renderze,
Samej postaci już nie widać.
ale ma w grze. Ale ma w grze, chyba że to tylko temu, że ja gram strasznie dużo na mapie Norfair, gdzie jest takie światło pomarańczowe. Nieważne, w każdym razie Drayv tu bardzo mocno obrywa.
<laughs>
To jakby to się dzieje.
Tak. O, i leży.
O! Jakby Drayv nie miał tam w sumie.
Nie za bardzo miał szansę się wyratować z tego.
No nie bardzo miał jakąkolwiek inną opcję w tamtej sytuacji, no.
Ja nie za bardzo przepadam Byleth.
I jego oponent o tym wiedział i to po prostu spunishował.
Dokładnie.
No, Gumanku jest troszeczkę straszny teraz, ale wielki hitbox Byleth, który jest na wszystkim.
O!
O! No, słuchajcie, to chyba koniec tego turnieju.
Niestety Drayv ma 3 stocki do zniszczenia i zero.
<laughs> No jakby bardzo słabo, że to się stało w ten sposób, a nie w inny, ale może jeszcze zrobi comeback. Różne rzeczy się zdarzały.
Musiałby naprawdę skimpować mocno przeciwnika. Nie wiem, down B i <laughs> trafić później.
Trochę się skoczyłem, że wziął tą Byleth jakby. Znaczy wziął tego Byleth, ale w sumie Byleth bardziej brzmi jak imię żeńskie, nieważne. O!
O, dobrze, nazwę ratunek.
To mógł być niemalże klip. To mógł być klip, ale niestety nie wyszło. No i Drayv ma 78%, Gumanku ma procent o wiele więcej, ale ma też o wiele więcej stocków. I obaj się teraz po prostu unikają, robią idealny spacing online, co jest bardzo ciężkie online. Grab up forward throw, nie up throw, to mnie trochę zdziwił, a teraz robił drzewo. Tak o.
No widzę, że Drayv ma dość duży problem z trafieniem Villagera.
Rakieta. Biła.
Wydaje mi się, że Drayv nie spodziewa się Villagera.
Wydaje mi się, Drayv generalnie przede wszystkim myślę, że nie zrobi SD na 28% na drugim stocku, ale bierze. Co?
O, okej. <laughs> Stwierdził, że dobra, wystarczy wziąłem jednego.
Co? Co? Co?